Siemanko, witamy z siedziby Szarków, jest ze mną Piotr Walawski, cześć Piotrek.
Cześć, witam wszystkich.
No i Piotrek, kiedy informacja jakaś o kolejnej walce? No bo cicho na razie.
Znaczy no, jak na razie to już mogę to powiedzieć, że będę jednym z 10 w programie Only One.
Możesz przybliżyć widzom, na czym w ogóle będzie polegał ten program? No bo słyszymy o tym się mówi już zresztą od lat, tak naprawdę, ten reality KSW. W końcu jest, na czym będzie polegał ten program, co o nim wiesz na ten moment?
No wiem, że przez kilka tygodni będę mieszkał z 9 innymi zawodnikami w willi i będziemy dobierani jakoś tam drabinkowo. Z tego będzie powstanie turniej i zwycięzca będzie miał kontrakt z KSW.
Co to jak Big Brother trochę, co?
No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale trochę tak. <laughs>
I co tam, będziesz coś świrował tam w tym domu, żeby nie wiem, zyskać na popularności i tak dalej, czy nie ma takich planów?
To znaczy akurat w takim towarzystwie, jakie tam będzie, to mi się wydaje, że to po prostu wyjdzie naturalnie, tak, że gdzieś tam nasze zachowania, nasze charaktery, mój charakter, charakter innych zawodników wpłynie na to, że ta oglądalność będzie duża tak czy siak.
Jest tam ktoś, kogo nie lubisz na przykład?
Nie, nie ma tam raczej osób, których nie lubię. No jest tam kilku moich kolegów, no i też kiedyś walczyłem z dwoma zawodnikami już stamtąd kiedyś podczas turniejów amatorskiej ligi MMA, no i wtedy na mojej drugiej almie w życiu przegrałem z Pawłem Kiełkiem. No i jakoś też w tamtym roku, to był 2013, wygrałem z Adrianem Bartosińskim. To w sumie tyle. Innej styczności z zawodnikami nie miałem. Marcin Krakowiak też mi się kiedyś pomagał przygotowywać do walk, więc też jest moim kolegą. No i z Mariuszem Radziszewskim trenuję.
No właśnie, nie wyklucza was trochę to, że z Radzikiem jesteście z jednego klubu?
No zobaczymy. Mam nadzieję, że na siebie nie trafimy w pierwszej walce, jeżeli już to w finale.
A propos tego programu, na ile czasu? Tam mówiłeś kilka tygodni, ile czasu potrwa później emisja i na ile czasu na przykład nie będziesz mógł mówić nikomu o wynikach tego? No bo to nie będzie na żywo chyba.
To znaczy, jeszcze do końca nie wiem, jak to będzie wyglądało. Wiem, że na kilka tygodni po prostu jedziemy tam, jest nagrywane, w tym czasie gdzieś tam będą odbywały się walki. No i tak jak już było tam podane na wielu portalach informacyjnych, też na waszym, finał odbędzie się na gali KSW.
Adrian Bartosiński, wypełniłeś go. Z tego co wiem, jeszcze nie tak dawno próbował zerwać kontrakt z Fenem. Udało to się w końcu, że został dopięty jego występ?
To znaczy, z tego co wiem, to pojawi się on w programie. Nie wiem tam na jakiej zasadzie to działało, bo, że tak powiem, nie śledziłem tego aż tak bardzo, ale wiem, że ma być w tym programie.
Wysłałeś jakieś zgłoszenie, czy w jaki sposób tam się znalazłeś w ogóle?
To znaczy gdzieś tam było na tej zasadzie, że Zabor wysłał mnie na casting, pojechałem na casting, później dostałem telefon, że się zakwalifikowałem do 25 zawodników i z tych 25 wybrali dziesiątkę, w której też się znalazłem.
Powiedz mi, co ty musiałeś zrobić na castingu, że się dostałeś?
Znaczy generalnie były to pytania, w których opisywałem swoje życie i były przeplatane z takimi głupimi pytaniami, które moim zdaniem miały na celu wyprowadzenie z równowagi.
Jakie to były pytania na przykład? Pamiętasz jakieś?
Na przykład pytanie gdzieś tam o moje dzieciństwo, ja się rozwinąłem z pewną myślą i nagle pytanie, gdzie się kończy kosmos. <laughs> To było coś na tej zasadzie. I było kilka takich właśnie, kilka takich głupich pytań wplątane w poważne tematy.
No ale
Gdzieś tam na tej zasadzie.
jesteś podekscytowany w jakiś sposób tym, że bierzesz udział w tym programie?
To znaczy cieszę się, będzie to na pewno świetna przygoda. No już się nie mogę doczekać tak naprawdę wejścia do tego domu wojownika. No zobaczymy, co będzie, to będzie. Moim zdaniem to będzie przygoda życia i tak naprawdę ogromna szansa.
Nie blokuje cię. Znaczy, czy te walki, które będziesz tam toczył, będą wpisywane do zawodowego rekordu, czy nie? Czy to będzie jak w Tufie, podobnie dopiero walka finałowa na zasadach zawodowych?
A to zobaczycie w telewizji. <laughs>
Ale już wiesz.
Wiem, ale nie powiem. <laughs>
Już twardziel, patrzcie go teraz. Blokuje cię to na jakiś czas twoimi zawodowymi startami. Nie cierpi twoja kariera zawodnicza przez ten program, no bo na jakieś tam kilka miesięcy pewnie jesteś wyłączony.
Znaczy, nie patrzę tak na to. Moim zdaniem to jest mocny krok do przodu. Na pewno coś zdecydowanie lepszego niż coś, w czym miałem brać udział, a co się nie odbyło. Tutaj Best of the Best, które, że tak powiem, pochłonęło bardzo dużo przygotowań z mojej strony. Tam miało być tak, że pierwsze dwie walki miały być na zasadzie semi-pro, 3 razy 3 minuty i finał miał być 3 razy 5. I tylko wygrany miał zyskać te 50 koła i kontrakt z ACA. No i tak naprawdę miałem wcześniej walkę w Pabianicach, którą no niestety zremisowałem. Potem postawiłem wszystko mocno na przygotowania do tego turnieju. No i niestety turniej się nie odbył. To było takie jedno wielkie rozczarowanie, tak? Więc tutaj widzę, że jest to zrobione zdecydowanie bardziej z głową. No, było to kombinowane latami, jakby nie patrzeć. Miało się to odbyć już, nie wiem, chyba z 6 razy. Ale no, dzięki temu to po prostu teraz wypali z pełną pompą, tak?
Kiedy zaczynacie kręcić program?
Tego też nie mogę powiedzieć. <laughs>
Kurwa, no nie bądź taki. To stary, wiesz ile kilometrów to przyjechałem dzisiaj do ciebie, żeby o tym pogadać, a ty mi mówisz, że nie możesz powiedzieć?
W marcu startuje emisja. <laughs>
Z jakimi federacjami obecnie rozmawiasz, jeśli chodzi o polski rynek MMA? Czy jest jakaś, z którą rozmawiasz szczególnie, chciałbyś tam dostać większy kontrakt? Jak to wygląda?
Znaczy teraz stawiam wszystko na Only One i na to, żeby dostać się do KSW. Tam mam jakieś takie, że tak powiem, plany zastępcze, jakby coś nie wyszło w programie, ale jest to raczej plan na walkę za granicą. Nie będę tutaj, no mogę powiedzieć w sumie, że jest to organizacja Octagon, na której już stoczyłem dwie walki w Niemczech.
Myślisz, że ten program wzniesie cię na jakiś tam nowy level medialności na przykład? No bo nie oszukujmy się, zawodnikowi jest to mega, mega potrzebne na ten moment.
To znaczy program będzie emitowany w otwartym Polsacie, więc na pewno i to jeszcze w dobrej godzinie po Tańcu z Gwiazdami, tak więc no popularność przyjdzie na pewno, ale że tak powiem, raczej skupiam się na tych wyzwaniach sportowych, a mi się wydaje, że ta popularność to po prostu kwestia kilku śmiesznych, patologicznych sytuacji, które na pewno będą w programie.
Kilku śmiesznych, patologicznych sytuacji. No to fajnie. To Zabor jednak coś mówił, że tutaj podkręcać, a to kurde. Ale to co, to jeszcze żadne zdjęcia nie zostały nagrane, co nie?
Znaczy, jeszcze nie, jeszcze nie.
Już myślałem, że masz coś na sumieniu, a nie możesz powiedzieć.
Nie, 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 to akurat tutaj jestem czysty. <laughs>
Nowy obiekt, nowa siedziba Szarków. Jak oceniasz tą fuzję i ten klub, który teraz macie?
To znaczy w ogóle mi się nie chce stąd wychodzić, jak przychodzę tutaj rano, tak wracam tylko do domu zjeść i wracam tutaj, bo też prowadzę tutaj treningi. Mam swoją grupę chłopaków, oni też startowali w amatorskiej lidze MMA na galach Semi Pro, tak więc są to chłopaki, już mam taką ogarniętą grupę. No i od razu po tym treningu, który prowadzę, zostaję, robię swoje treningi, tak więc mam wszystko w jednym miejscu. Mam tutaj wielką siłownię, maszyny cross, klatkę, ring, wszystko, co mi jest potrzebne w przygotowaniu do walki. No tak naprawdę 3/4 dnia spędzam tutaj.
Piotrek, jak twoim zdaniem będzie wyglądał przebieg walki Karoliny z Jan?
Znaczy moim zdaniem Karolina wróci, jest na pewno bardzo głodna walki, widać to. Ze zdrowiem już też jest zdecydowanie lepiej, bo wcześniej tam miała problemy w poprzednich walkach, teraz no moim zdaniem po prostu ją zajedzie.
Dobrze wygląda na treningach?
Na sparingach wygląda bardzo dobrze.
No nic, Piotrek, czekamy w takim razie na emisję programu, o którym to nam za dużo nie powiedziałeś, niestety. No ale liczymy na jakieś tam ciekawe smaczki.
Wszystko wyjdzie na dniach.
No, także moi drodzy, oglądamy Piotrka. Dziękuję bardzo za poświęcony czas na wywiad.
Dziękuję bardzo.